Ludzie się przyzwyczajają, przywykają. To, co ostre po jakimś czasie, zwykle traci kanty. Porządkują świat, przystawiając swoje szablony, upychając moc, grozę, to, co nas przerasta, w rozmaite schematy, ramki. A potem, załadowawszy do ramki, można ją bezpiecznie powiesić na ścianie. Już nie prowokuje, nie porusza pytaniami, być może trudnymi. Zamknęliśmy coś w ramce. Już się przyzwyczailiśmy. I to jest typowe, że formatujemy świat. Różne zjawiska, zdarzenia wpychamy w nasze wyobrażenia, właśnie w nasze schematy. Każdy tak robi. Grunt, żebyśmy z tym nie przesadzili, żebyśmy się nie zagalopowali. Dlatego właśnie dzisiaj na warsztat wziąłem historię znaną, żeby wspólnie wyjść poza schematy, spróbować klarownie, jasno dostrzec mocny przekaz. I dlatego zapraszam do Ewangelii Łukasza, czwartego rozdziału, żebyśmy zajrzeli, a czytać będziemy wiersze od trzydziestego pierwszego do czterdziestego pierwszego. Zanim zaczniemy, dodam, że dzisiejszy tekst, przynajmniej dla mnie, zupełnie nie był powiązany z kalendarzem, z tym, o czym mówił Radek. Ale być może dla niektórych bardzo mocno w ten kalendarz się wpisuje. Zszedł do Kafarnaum, miasta w Galilei. Tam ich nauczał w dzień szabatu. Oni byli zdumieni jego nauką, ponieważ swoje słowa wypowiadał jak ktoś, kto posiada ogromną władzę. Był zaś w synagodze człowiek mający w sobie ducha nieczystego, demona. Ten wrzasnął z całej siły: przestań! Nie wtrącaj się w nasze sprawy, Jezusie z Nazaretu. Czy przyszedłeś nas zniszczyć? Wiem, kim ty jesteś, świętym Bożym. Lecz Jezus skarcił go słowami: zamilcz i wyjdź z niego. Wtedy demon rzucił opętanego na środek i wyszedł z niego, nie wyrządzając mu żadnej krzywdy.
Wówczas wszystkich obecnych ogarnęło zdumienie. Zaczęli zastanawiać się między sobą, cóż to za słowa. Świadomy swojej władzy, z taką mocą rozkazuje nawet duchom nieczystym i wychodzą. A wieść o nim szerokim echem rozchodziła się po okolicznych miejscowościach. Gdy wyszedł z synagogi, wstąpił do domu Szymona. A właśnie teściową Szymona trawiła wysoka gorączka. Wstawili się więc za nią u niego. On zaś stanął nad nią. Nakazał gorączce ustąpić, a ta ją opuściła. A gdy słońce chyliło się ku zachodowi, wszyscy, którzy mieli u siebie ludzi dotkniętych różnymi chorobami, przyprowadzili ich do niego. On zaś kładł na każdego z nich ręce i uzdrawiał. Z wielu też wychodziły demony, które krzyczały: Ty jesteś synem Boga. On jednak nakazywał im milczeć i nie pozwalał im mówić, gdyż wiedziały, że jest Chrystusem. Wypędzanie demona czy demonów to sytuacje graniczne, ekstremalne. Dalej jest tylko śmierć. Uwolnienie od opętania jeszcze masywnego stoi dla mnie niedaleko od wskrzeszenia zmarłych. Jeśli zerkniecie do Ewangelii Łukasza, to zobaczycie, że nawet ten ewangelista zostawia obok siebie wypędzenie demonów i przywrócenie do życia, do żywych. Czy ten wyrazisty charakter tych historii nie przyprószył się czasem kurzem? Czy nie przyzwyczailiśmy się do obrazów wypędzania demonów przez Pana Jezusa? Nie zamknęliśmy ich w ramkach, schematach, że skala tych zjawisk nam się niebezpiecznie skurczyła. A przecież Jezus w tych historiach stoi na granicy światów, świata ludzi i nie ludzi, całkiem koszmarnych istot. Także filmowe horrory to byłyby zaledwie przygrywki.
do tych zjawisk i zdarzeń. Realnych zjawisk. Wracając do tekstu. Momentem zwrotnym dzisiejszej opowieści są słowa z wersu trzydziestego trzeciego. Był zaś w synagodze człowiek, mający w sobie ducha nieczystego, demona, ten wrzasnął. Czy to nie ciekawe, że w synagodze znajduje się człowiek opanowany przez demona? Nie sądzę, żeby tam demon się pchał. Przypuszczam, że to człowiek sam, tocząc nierówną walkę, wbrew złemu duchowi, chce być w synagodze. Dobrze, że nie został z niej wypędzony przez porządnych ludzi, którzy chcieliby w spokoju posłuchać Bożego Słowa. Zwróćmy uwagę na dialog Jezusa i demona, zaczynając od tego ostatniego. Przestań. Nie wtrącaj się w nasze sprawy. Albo w tłumaczeniu dosłownym, co mamy wspólnego z Tobą? Jezusie, do tego jeszcze wrócimy. Wiem, kim Ty jesteś, świętym Bożym. Zobaczmy. Demon zna Jezusa. Wie, że pochodzi z Nazaretu. Zna go jako człowieka z konkretnych ludzkich uwarunkowań, miejscowych, rodzinnych, ale rozpoznaje go też jako Mesjasza. Pada to określenie święty Boży. Zna go jako człowieka, zna go jako Boga. Na dwóch poziomach go zna. Ale właśnie, wiedza nie równa się mądrość. Wiedza plus zło tym bardziej. Demon wiedział, że Jezus jest Chrystusem i ze swoją wiedzą pozostał. Bez zmiany. Bez dobrej zmiany. Demon też sporo wie o mocy Jezusa. Pyta bowiem, czy przyszedłeś nas zniszczyć? Ja nie sądzę, żeby demon pytał po próżnicy. On dobrze wiedział, co Jezus był zdolny uczynić. Jaką miał moc. A czy ludzie dookoła to wiedzieli? Czy ludzie dzisiaj, w dwudziestym pierwszym wieku, też to wiedzą? Demon mówi w liczbie mnogiej, nie wtrącaj się w nasze sprawy, czy przyszedłeś nas zniszczyć?
Nie myślę, żeby to było pluralis majestatis, liczba mnoga, że tak powiem, z celów ceremonialnych, czy dla celów ceremonialnych. Raczej tych demonów było więcej. Czy nie jest tak w szerszej perspektywie, że zło przyciąga zło i szybko, niczym rosnąca kula śnieżna, pojawia się coraz większy bagaż problemów i upadków? Bo zło działa jak magnes, przyciąga kolejne zło. Mam wrażenie, że ewangelista pisze z respektem o demonie, bo zwraca uwagę, że demon mógł wyrządzić krzywdę. Dlaczego? Bo podkreśla, że mógł skrzywdzić. Nie skrzywdził. A przecież demon działał tutaj widowiskowo. Wrzeszczał z całej siły. Więcej. Bo rzucił tym człowiekiem, jak możemy przeczytać w wersie trzydziestym trzecim, rzucił na środek. Zapewne człowiek opanowany przez demona nie zajmował pierwszych rzędów w synagodze. Te poczesne miejsca były dla innych. Pewnie przycupnął gdzieś z tyłu, tak żeby nie rzucać się w oczy. Trudno zakładać, żeby człowiek opanowany przez demon, przez ducha nieczystego był w stanie dbać o schludny, czysty wygląd, o higienę osobistą, czyli o to oto wszystko, co dbali pobożni Żydzi z pierwszych rzędów w synagodze. Dlatego to było znaczące, że demon przerzucił go z tyłu na sam przód, na środek. Pamiętamy, ewangelista w pewien sposób odnotował, mógł się mścić, mógł skrzywdzić, ale się nie mścił. A jak postępują ludzie, gdy mogą odpłacić pięknym za nadobne, gdy dopiero mogą pokazać, na co ich stać? Jezus, idźmy dalej, Jezus czyni cud. Wypędza demony. Efekt? Wszystkich ogarnęło zdumienie. Nikt nie był obojętny wobec cudu. Albo inaczej, nikt nie był obojętny wobec mocy. Demon też miał moc i ją widowiskowo objawiał, przerzucając swojego nosiciela przez być może ileś rzędów do przodu. I zobaczcie, mamy moc versus moc. Ale tylko jedna z tych mocy jest z dużej litery. Czytamy na początku naszego tekstu, że słuchacze Jezusa zauważali, że wypowiada swoje słowa z mocą, albo dalej też jest napisane, jako świadomy swojej władzy.
A my, wierzący, czy my jesteśmy świadomi swojej władzy? Czy ci, którzy chodzą w duchu, albo mogliby chodzić w duchu, pamiętają, że duch równa się moc? Zobaczmy po nabożeństwie, jak to krótko ujmuje, ale mocno. Wers na tych samych kartach, odrobinę wyżej. Ewangelia Łukasza cztery osiemnaście. Ludzi w tym fragmencie zdumiewa nauczanie Jezusa, w którym czuć moc. Oni zauważają Jego władzę przy głoszeniu słowa i to władzę ogromną. I tu aż ciśnie się porównanie. Porównajmy tych słuchaczy z Kafarnaum do tych słuchaczy z Nazaretu. To jest też w tej samej Ewangelii, tuż obok opisane. W Nazarecie potakiwali Jezusowi. Podziwiali Jego słowa, tak jest napisane. Ale jednocześnie pytali, a to nie jest ten syn Józefa? To mnie zastanawia. Zastanawia mnie, czy w Nazarecie Jezus mówił z mocą, bo nie mamy tego wyraźnie w Ewangelii napisane. Przy okazji Kafarnaum mamy i sceny w synagodze. Co do Nazaretu nie. Mówił zatem z mocą w Nazarecie, gdy otaczała go niewiara i wątpliwości? Pomyślmy o tym. W naszym tekście dzisiaj określenie zdumienie pada dwukrotnie. Najpierw zdumienie nad nauką z mocą, a potem nad mocą w działaniu. Dziś wielu słyszało o nauce Jezusa, a ilu z nich o Jego mocy? Czy dzisiaj ludzie, czy nie jest tak, że oni nie zwracają uwagi na to, że nauczanie Jezusa zawsze zawiera pewien komponent, moc? Czy dziś nie jest tak, że ludzie słyszeli o Jezusie, ale nie wierzą, że Jego moc może pojawić się w działaniu? A przecież ludzi pociąga władza, pociąga moc. Moc i sprawczość, to jest to. Ale ludzi mniej pociąga pokora. A to, co oferuje Jezus, to jest pokora i moc.
Bo moc, władza, która w niej jest zawarta, gdy jest pokora, nie deprawuje, nie wykrzywia. Sama moc potrafi ludzi wbijać w pychę. Zakończenie tego urywka o zdarzeniu w synagodze jest znaczące. Wieść o nim, czyli o Jezusie, a jaka wieść? Że rozkazuje nawet duchom nieczystym, rozchodziła się po okolicznych miejscowościach. I tak to jest z rzeczami wielkimi, że nie mogą się ukryć, ale mogą spowszednieć. Jeśli wcześniej tego nie uczyniłeś, czy dasz się przekonać, słuchaczu, internauto, że Jezus ma moc odmienić twoje życie? Jeśli bardzo tego chcesz, możesz to zrobić dziś w modlitwie. A jeśli jesteś niegotowy, niegotowa, to też można o tym powiedzieć Bogu. O tym stanie niegotowości. Wymaga to tylko trochę odwagi. Czytamy dalej, że po uzdrowieniu w synagodze Jezus jest przyprowadzony do domu Piotra. Tam teściowa Piotra leży złożona gorączką. Jezus ją uzdrawia i zaczyna się festiwal uzdrowień. Nagle okazuje się, jak wiele chorób jest na podłożu demonicznym, bo te demony wyłażą i krzyczą. Zwróćmy uwagę, co dokładnie krzyczą. W czterdziestym pierwszym wersie czytamy: z wielu też wychodziły demony, które krzyczały: Ty jesteś Synem Boga. On jednak nakazywał im milczeć i nie pozwalał im mówić, gdyż wiedziały, że jest Chrystusem. Jezus chciał objawiać się ludziom przez swoje słowa, objawiać ludziom jako Chrystus, przez swoje słowa i cuda, czyny. Nie chciał się specjalnie objawiać przez ekspresyjne wrzaski demonów. Ale Jezus jednocześnie jest jak litościwy egzaminator na egzaminie. Daje ludziom podpowiedzi. Bo zobaczcie, nakazuje demonom milczenie, ale nie z wyprzedzeniem. Te demony zawsze zdążą wywrzasnąć. Ty jesteś Synem Bożym. Podpowiedź jest. I dopiero potem Jezus mówi: milczcie.
Tu uzdrowienie, jak wiele innych, odbyło się w szabat. Ja mam wrażenie, że Jezus regularnie testował mu współczesnych. O, jest szabat, no to uzdrawiam. A tak na poważnie, co w nas dziś Bóg chce testować? Gdzie próbuje kruszyć nasze schematy, nasze ramki? Na ile my tak naprawdę różnimy się od bogobojnych faryzeuszy? Ówczesnych, porządnych ludzi, bo taka była norma w żydowskim społeczeństwie, którą właśnie wyznaczali ci bogobojni faryzeusze. Tak byli przez ludzi postrzegani i tak się sami postrzegali. Czas na podsumowanie. Jest takie powiedzenie w języku polskim: uczyć się choćby od diabła. Ja przekornie zatytułowałem dzisiejsze rozważanie Uczyć się choćby od, ale postawiłem trzy kropeczki. I czego możemy się zatem tutaj nauczyć? Demony rozpoznają Chrystusa w Jezusie. A dziś ludzie współcześni? Czy dziś współcześni dostrzegają w Jezusie znacznie mniej? Ateizm święci triumfy. Ale ten ateizm stawia współczesnych wielu ludzi gdzieś za tymi pokrakami, demonami. Bo demony wiedzą. Demony wiedzą też, że Jezus ma moc. I to moc z dużej litery, a nie jakąś tam moc. Ale też coś do nas, nie tylko do współczesnych, niewierzących, czy chrześcijanie czasem nie załadowali Jezusowej mocy w jakieś schematy, ramki? Czy na pewno nie zredukowaliśmy Bożej mocy do jakiejś mocki? Jezus powiedział do faryzeuszy, że prostytutki i celnicy was wyprzedzają w drodze do Królestwa Niebios. A gdzie stoi świadectwo demonów o Jezusie? Wobec świadectw opinii wielu ludzi. Bliżej czy dalej od istoty rzeczy? Czym człowieku wierzący albo niewierzący górujesz nad świadectwem demona o istocie Jezusa? Nad doświadczeniem, podkreślam, doświadczeniem Jego mocy, tej mocy z dużej litery, mocy Bożej.
Pytanie, które za chwilę padnie, zadaję też sobie. Bo ja się nawróciłem, przeżyłem chrzest w Duchu Świętym dwadzieścia parę lat temu. I zadaję sobie pytanie, sobie i nam. Czy kurz nie pokrył wspomnienia Jezusowej mocy w moim życiu? Zastosowanie dzisiejszego rozważania jest bardzo krótkie. Odpowiedzmy sobie po prostu na pytania, które dziś padły. I to by było tyle. Ale tak jak w niektórych filmach jest tak, że są napisy końcowe, ludzie zaczynają wychodzić z kina, po czym okazuje się, że zaraz, zaraz, ale na obrazie, na ekranie pojawiają się znów jakieś obrazy. Pojawia się jakiś suplement. Więc dzisiaj też mały suplement. Wspomniałem, że Jezus, że przepraszam, demon mówi w pewnym momencie do Jezusa, tylko podkreślę w tłumaczeniu dosłownym, a więc nie tym, które wyraźnie dziś czytałem, co mamy ze sobą wspólnego? Zobaczcie, dla demona było jasne, że zło i Bóg nie mają nic ze sobą wspólnego. Nie da się. Dwie zupełnie różne sfery. Jedna droga albo druga droga. A dzisiaj, i nie tylko dziś, ludzie uparcie próbują wytyczać trzecią drogę gdzieś po środku. Ale postawmy sprawę niemalże filozoficznie. Biorąc właśnie za podstawę tego pytania pytanie demona. Co mamy z tobą wspólnego? My demony. A więc my zło. Co mamy z Bogiem wspólnego? No nic. Zło to w istocie czyste zło. A dobro u Boga to w istocie czyste dobro. Nie ma punktu wspólnego. Więc jeśli ktoś wybiera zło, to wybiera czyste zło. Zło stuprocentowe. Nie da się połączyć zła i dobra. A jeśli ktoś lubi filozofię i pyta o przyczyny zła, dlaczego zło się dzieje i próbuje na świecie i próbuje tym złem obciążać Boga, to myślę sobie tak. Jeśli Bóg jest, w Bogu jest samo dobro, a to potwierdza choćby demon, już niezależnie od wszystkich innych świadectw i tego, co my wiemy i przeżywamy w duchu. Więc jeśli w Bogu jest samo dobro, to samo dobro nie może być źródłem zła. Jeśli nie znajdujemy odpowiedzi, czemu określone zło się dzieje, To wcale nie znaczy, że Bóg gdzieś dokłada się na to, do tego zła. Ale to jest już temat na zupełnie inne rozważanie. Zapraszam do modlitwy, bo te pytania dobrze jest przerobić w modlitwie.